Pokój i dobro, kochani. Dzisiaj jest piątek, siedemnastego czerwca. Dziś wspominamy w liturgii świętego brata Alberta Chmielowskiego, zakonnika, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej Ewangelii, kochani, Pan Jezus wzywa nas do tego, abyśmy nie gromadzili sobie skarbów tutaj na ziemi, ale skarby w niebie. To wszystko, do czego przywiązujemy się tak bardzo i do, do czego przywiązujemy wielką wagę tutaj, będąc na ziemi, często psuje się, niszczeje, gnije, po prostu umiera. Natomiast jeśli chodzi o te wartości duchowe, one nie niszczeją, nie przedawniają się, nikt ich nie kradnie. Kochani, dawne cywilizacje skończyły się, starożytne miasta wyniszczały i na gruzach tych starych miast powstawały nowe miasta. I również kiedy robimy jakieś remonty, to już wtedy wiemy, że będziemy musieli za jakiś czas znów remontować, znów odnawiać, dlatego że takie są prawa tego świata. Kochani, na tamten świat nie weźmiemy ani żadnych dyplomów, ani żadnych kosztowności, ani żadnych tytułów naukowych. Niczego z tych rzeczy nie zabierzemy tam. To, co możemy zabrać na tamten świat, to tylko nasze dobre albo złe uczynki. Święty Franciszek z Asyżu, założyciel mojego zakonu, szukał szczęścia w bogactwie, w pięknych ubraniach, w miłości pięknych kobiet, w sławie rycerskiej. Szukał szczęścia upijając się winem, biesiadując z przyjaciółmi i to wszystko nie dawało mu prawdziwego szczęścia. Zrozumiał, że aby być szczęśliwym, trzeba mieć albo wszystko, albo nic. I wiedział o tym, że chce mieć wszystko, bo chce mieć Pana Boga, ale nie chce mieć nic, nie chce nic posiadać na własność tu na ziemi. Kiedy Franciszek nie wiedział, co ma robić, modlił się, otwierał Pismo Święte i otrzymywał takie słowo: jeśli chcesz być doskonały, idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, potem pójdź i mnie naśladuj. Również takie słowa: nie gromadźcie sobie skarbów tutaj na ziemi, ale skarby w niebie. I święty Franciszek rozdał wszystko to, co posiadał. Zrozumiał, że największym bogactwem jego życia jest jego Pan. Wiemy, kochani, że bardzo trudno jest wyobrazić sobie ten świat bez pieniędzy, bez płacenia, kupowania i tak dalej. Natomiast ważną rzeczą jest, abyśmy wiedzieli o tym, że pieniądze nie są celem naszego życia, że pieniądze są jedynie środkami albo narzędziami do tego, abyśmy siebie doskonalili, abyśmy również mogli ubogacać innych ludzi. Również dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus mówi, gdzie jest skarb Twój, tam będzie i serce Twoje. I teraz pytanie do Ciebie, gdzie jest Twój skarb? Czy Twoim skarbem są te rzeczy materialne, przyziemne? Może się zdarzyć, że tam właśnie będzie serce Twoje, bo nigdy nie oderwiesz się do nieba od tych rzeczy materialnych. A być może Twoim skarbem jest Twój Pan, Pan, który jest w niebie. I w ten sposób Twoje serce będzie również przy Twoim Panu.
Bardzo podoba mi się, kochani, taka nazwa, którą można odnieść do Maryi, że Maryja była uboga, ale nie w takim znaczeniu, że była biedna, tylko u Boga miała cały swój skarb, że tam było jej serce. Mam teraz dla was, kochani, małą niespodziankę. Chciałbym zaprosić was do naszego ogródka klasztornego i zagram i zaśpiewam wam teraz piosenkę, która dla mnie jest bardzo wyjątkowa, dlatego że jest to jedna z pierwszych piosenek, którą ułożyłem. Jest to piosenka, która nawiązuje do dzisiejszego tekstu Ewangelii. Piosenka nosi tytuł Nie gromadźcie skarbów tutaj. Zapraszam serdecznie.
Bóg zamieszkał tu na ziemi, wśród zwierząt, ptaków, zieleni, Jego wielbi chrząszcz biedronka, co się kąpie w blasku słonka. Nie gromadźcie skarbów tutaj, lecz zacznijcie Boga szukać. On nakarmi, On napoi, jak obiecał w słowie swoim. Jego wielbi motyl pszczoła oraz to, co jest dokoła. Jego wielbi mały ptaszek, góry i nadmorski piasek. Nie gromadźcie skarbów tutaj, lecz zacznijcie Boga szukać. On nakarmi, On napoi, jak obiecał w słowie swoim. Piękne niebo w noc gwiaździstą oraz strumyk z wodą czystą, wonne kwiaty na polanie i słonko, co zerka na nie. Nie gromadźcie skarbów tutaj, lecz zacznijcie Boga szukać. On nakarmi, On napoi, jak obiecał w słowie swoim. To dla Niego mruczy misio i zamiałczy kotek dzisiaj, to dla Niego pies zaszczeka. Myszka, co w dziurę ucieka. Nie gromadźcie skarbów tutaj, lecz zacznijcie Boga szukać. On nakarmi, On napoi, jak obiecał w słowie swoim.
Czyniąc dobrze najmniejszemu, służysz Bogu Najwyższemu, gdy ocierasz łzę biedaka. Widzisz w bliźnim swego brata, nie gromadźcie skarbów tutaj, lecz zacznijcie Boga szukać. On nakarmi, On napoi, jak obiecał w słowie swoim. Jego czci niepokalana, która mu serce oddała i nie chciała nic dla siebie. Bo ma skarby większe w niebie. Nie gromadźcie skarbów tutaj, lecz zacznijcie Boga szukać. On nakarmi, On napoi, jak obiecał w słowie swoim. Nie gromadźcie skarbów tutaj, lecz zacznijcie Boga szukać. On nakarmi, On napoi, jak obiecał w słowie swoim. Nie gromadźcie skarbów tutaj, lecz zacznijcie Boga szukać. On nakarmi, On napoi, jak obiecał w słowie swoim.
Kochani, jak widzicie, cały piękny świat jest ogromnym bogactwem Pana Boga, który dał nam za darmo. Warto szanować ten świat. Nie mówię tutaj o takiej ekologii, powiedzmy, ideologicznej, ale takiej ekologii stosowanej, takiej Bożej ekologii. Przyjmijcie teraz, kochani, Boże błogosławieństwo. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.